Na zakończenie refleksji na temat sakramentu chorych chciałbym dzisiaj powiedzieć o wiatyku. Ciekaw jestem, czy to jest takie znane dla Was słowo, czy nie. Dla niektórych może tak, dla niektórych chyba nie. Viaticus. Mi się wiatyk, powiem, do tej pory kojarzył z via, czyli z drogą, z tym pożegnaniem na, czy pokarmem na drogę. Natomiast samo słowo to dłuższe viaticus znaczy pożegnalny, udzielany w obliczu śmierci. Wiatyk to ta ostatnia, no czasem ona nie jest ostatnia, ale z taką myślą, że to może być ostatnia komunia święta. Czyli przyjmujemy Chrystusa na tą ostatnią drogę. Kto spożywa moje ciało i pije krew moją, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym, mówił Pan Jezus. I mówił, choćby ktoś umarł, żyć będzie. Dlatego ważne, żeby zadbać o Komunię Świętą, kiedy człowiek choruje, kiedy jest to zagrożenie, że może umrzeć. Pewnie sytuacje są bardzo różne, ale no ważne, żebyśmy to jakoś mieli takie pragnienie, że sakrament chorych wtedy udziela się w łączności z Komunią Świętą. Oczywiście no do tego jest taki warunek, że człowiek musi być świadomy, żeby przyjąć Komunię Świętą. Tak jak w odróżnieniu od sakramentu chorych, którego czasem na podstawie wiary wcześniejszej, dekla- wcześniej deklarowanej udzielamy też osobom, które no, już nie mają świadomości, to Komunia Święta można przyjąć tylko w świadomości. Poprzedza, często poprzedza ją spowiedź święta, która wprowadza nas w stan łaski uświęcającej. Ten wiatyk może być przyjmowany w domu, ale może być też przyjmowany na mszy świętej, czy w kościele, czy, czy na mszy też w szpitalach. I normalnie przyjmuje się Komunię Świętą pod postacią ciała Pana Jezusa, ale tutaj też wspomniano i ja też miałem taką praktykę, że tak raz właściwie w hospicjum była taka sytuacja, że już ta osoba nie przyjmowała pokarmów stałych, ale przyjmowała napoje i ktoś zaproponował, czy bym mógł udzielić Komunii Świętej pod postacią krwi pańskiej. I to pragnienie tej osoby było duże, była to jeszcze osoba świadoma i wtedy taką małą łyżeczkę dziś szukałem i zakupiłem, specjalną do tego i rzeczywiście udzielałem Komunii Świętej pod tak rzadko udzielanej formie samej krwi pańskiej. Często, tak jak mówiłem, ta Komunia Święta, wiatyk nie jest ostatnią, ale no jedną z ostatnich, jeżeli to zagrożenie życia jest duże. Wiąże się ta komunia z odpustem w celebracji, w, w tej książce do sprawowania sakramentu chorych jest odpust zupełny, który brzmi: władzą otrzymaną od Stolicy Apostolskiej udzielam Ci odpustu zupełnego i przebaczenia wszystkich Twoich grzechów w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To jest taki wyjątkowy moment. Kiedyś miałem taką sytuację, że to pragnienie było takie duże, że ten pan bardzo chorował i jakoś czekał na księdza i rzeczywiście to było tak widać, że to jest taka ostatnia spowiedź, komunia, namaszczenie chory i potem jak wyszedłem, to rodzina mówiła, że zasnął i, i potem w nocy już zmarł. No, często tak akurat się nie dzieje, ale to jest taki symbol tego pokarmu na wieczność, tego zjednoczenia z Jezusem tutaj, żeby było ono zjednoczeniem na wieczność. W tym obrzędzie jest też miejsce na wyznanie wiary, na takie, powiedzmy, odnowienie przyrzeczeń Chrztu Świętego. I po udzieleniu komunii kapłan może powiedzieć takie słowa, których też tylko tam może tam je tylko wypowiadać. Niech Chrystus Cię strzeże, zaprowadzi do życia wiecznego. Amen. Ten ostatni pokarm, ten pokarm, który nam daje świadomość tego, dokąd zmierzamy, ponieważ jest to takie uroczyste i jeżeli w domu przyjmujemy kapłana, to wiemy to, ale chcę to powtórzyć. Warto pięknie ten, ten pokój przygotować, to znaczy, żeby był czysty stół, obrus biały, tak trochę jak na kolędzie, krzyż i świece. I do sakramentu chorych potrzebna jest jeszcze cytryna i sól, żeby oczyścić te palce od, od oleju i potem watę, żeby wytrzeć je i tak wyposażyć się w tę łaskę Bożą na, na tę drogę, którą Pan Jezus chce nas prowadzić do wieczności. Amen.